Witam Państwa bardzo serdecznie, Marta Fesz. W ten piękny słoneczny dzień wyruszymy razem z kamerą na zielonogórski deptak, na którym będziemy pytać zielonogórzanki o to, który z zawodników Falubazu Zielona Góra oraz Stali Gorzów podoba się im najbardziej. W tym celu przedstawimy im kilka zdjęć zawodników z poszczególnych drużyn. Jednak nie będą one podpisane ich nazwiskami. Ciekawe, który z żużlowców spodoba im się najbardziej. Miałaby Pani tylko wskazać, który żużlowiec jest według Pani najprzystojniejszy. Tu mam kilka zdjęć. Proszę, one są z obu stron. Jakby się Pani mogły przyjrzeć i powiedzieć mi, które są według Pani.
O mój Boże. Który się podoba?
Który jest najprzystojniejszy, tak, według Pani?
Dobrze. Okej, nie ma sprawy. Jednego?
Jednego albo dwóch.
Jednego albo dwóch. Okej, to powiedzmy, że 12.
Dobrze, dziękuję.
Zdecydowanie ten pan.
Dobrze.
Tylko Dudek. Dla mnie tak.
Dobrze. Może Pani jeszcze przejrzy, może jeszcze ktoś Pani wpadnie w oko.
Nie, proszę panią. Nie.
Dobrze.
Już nie ma żadnych takich.
Nie no.
Pani mówi, że ten.
No. Ja mówię, że żadny.
No ten jest bardzo przystojny, pan widać. Chociaż i tego naszego lubię młodego bardzo. Wszyscy są przystojni.
Dzisiejsza zagadka pod tytułem Który żużlowiec z województwa lubuskiego jest według zielonogórzanek najprzystojniejszy została rozwiązana. Jest nim Daniel Nermark. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia, do zobaczenia.